Siema, siema widzu, dzisiaj niczym Syrax z rodu Smoka z serduszkiem na szyi witam Was w kolejnym fascynującym odcinku na moim kanale. Na wstępie kilka słów informacyjnych, jak pewnie zauważyliście, to na moim kanale naprzemiennie pojawiają się unboxingi, vlogi oraz gameplaye i prawdopodobnie ten tydzień będzie poświęcony mangom, następny zaś grom. Tylko muszę Was wreszcie zapytać na kanale społeczności, jaką grę chcecie tym razem zobaczyć, więc wyczekujcie posta. A tymczasem nie przedłużając, przechodzimy do pierwszej paczuszki. Pierwsza paczuszka jest od Studia JG. Cóż mamy tym razem? Potrzebuję sobie tutaj poprzynosić jakieś stoliczki, że osobno dodatki, osobno mangi, osobno pierdolnik. Ale idziemy do pierwszej mangi, jest to Sakamoto Days tom 9. Zacznijmy od dodatku. Jest w podobnej, identycznej formie jak ten z Niech śmierć nas rozdzieli, o który za każdym razem się wypowiadam, jak ja to ich nie kocham. I tutaj mamy piękną mangusię. Przejrzyjmy sobie kilka przykładowych stron, chociaż zawsze jak tak przeglądamy, to boję się, że otworzę na czymś, co YouTube'owi się bardzo, ale to bardzo nie spodobało. Przez moment myślałam, że tu jest Golden, a tu jest Renifereł? Renifereł chyba. Yuto Suzuki. W tym tomiku pomiędzy rozdziałami znajdziecie ilustracje autorstwa moich asystentów. To ludzie, którzy narysują dla mnie każde, nawet najbardziej zwariowane tła. Zawsze mogę na nich liczyć. A czy z tyłu coś mamy? Tylko tyle. Za to, co się znajduje pod obwolutką. Uważam, że to jest całkiem istotne. O, coś tu mamy. Sakamoto Family's Daily Life. Trafiłam na okładkę, więc muszą być piękna. A z tyłu? Czy ja jakoś to komentuję? Lecimy z kolejną mangą. Czyż nie? Dajcie znać, co sądzicie o tej. Tak wzięłam górkę przygotowanych mang i dopiero się skapnęłam, że będzie to cały odcinek potępiony, postępiony, poświęcony mangą Studia JG. Kolejna mangusia, Mieruko-chan, dziewczyna, która widzi więcej jako fanatyk paranormalnych historii i wydarzeń. Jest to jedna z moich ulubieńszych mang na naszym polskim rynku, który się dosyć ładnie rozrasta. Tutaj mamy taką karteczkę, pocztóweczkę. A ja może zacznę się wysławiać po polsku. Tomoki Izumi, ósmy tom. Życzę przyjemnej lektury. Myślę, że kiedy nic się nie dzieje, człowiek jest w siódmym niebie. Dajcie znać, czy wolicie, jak coś się wokół was dzieje, czy jednak wolicie, jak tak jest w miarę spokojnie.
Uznajmy, że YouTube do tego momentu nie będzie sprawdzał filmu i nic na ten temat nie powie, więc lecimy dalej, zanim nim algorytm się ogarnie. Tak. Następna manga. Ja nigdy nie nauczę najpierw patrzeć, co wam pokazuję, a dopiero potem pokazywać. Ech, nie musiałabym wtedy się zastanawiać, czy złapię mi jako plus 18, czy nie. Kolejna paczuszka, której nie mogę złapać nijak. Jest to Sakamoto Days, tom 7. To była 9. Czyli gdzieś w tej stercie do odpakowania jest 8. Tak mi się wydaje, bo chyba ósemki nie odpakowywaliśmy. Tak jakby ktoś wątpił, że ja tak zbieram przez kilka miesięcy te mangi, a potem mam takie, no i jak ja się z tego odkopię, to ja nie wiem. Tak, wyjmijmy najpierw dodatek. Tym razem jest to definitywnie pocztóweczka. Czyli tak, ja mam znowu ręce w tym kleju z opakowania, bo tutaj jest naklejana ta adresówka, którą ja zawsze odklejam i potem całe palce są w tym kleju. Jest to tak niemiłosiernie irytujące uczucie. Tak. Yuto Suzuki rysują przy biurku, którego moja żona używała w czasach gimnazjum. Jest zaskakująco praktyczna. I chyba tu jest ładnie pokazane. Mam nadzieję, że Wam pokazuję tak, że widzicie. Pamiętajcie, biurko i krzesło jest bardzo ważne. Pamiętajcie o dobrej postawie, żebyście potem nie cierpieli z powodów bólów kręgosłupa. Mamy tutaj pod obwolutką Sakamoto Family's Daily Life. Life. Tak. I tak. I lecimy dalej. Gdzie tego grubasa? Ten grubas stanowi o tym, że jest tutaj na pewno... Są tu na pewno... Aj! Jednak nie zapiski zielarki. No, nie wywal się. Tylko Alice in Wonder... Border! <laughs> Po prostu przeczytajcie sobie, bo ja zaraz się... Ja już poplątałam sobie język. Zaraz otworzymy karty, bo tutaj są dorzucone karty i pierwszy tom jest dalej w nieodpakowanej paczce z wiosennego festiwalu. Nie przejmujmy się tym. Otwórzmy to. Pamiętam, że jak zobaczyłam, że ta manga będzie wychodziła w Polsce, to dalej wam nie pokazuję.
To się dosyć rozpiszczałam, mam nadzieję, że sąsiedzi tego nie słyszeli, gdyż albowiem natrafiłam kiedyś na to chyba to anime miało, nie wiem, 45 minut? Chciałam powiedzieć 15, ale chyba miało 45 minut, miało albo jeden, albo trzy odcinki. Nie pamiętam, jakaś taka, wiecie, short anime. I bardzo mi się podobało, więc jak ja to znalazłam, to ja byłam w siódmym niebie. Haro Aso. Dom, w którym mieszkam od dłuższego czasu, pęka już w szwach od rzeczy. Skąd my to znamy? Więc postanowiłem zrobić wielkie porządki. Stłumiłem uczucia i zacząłem wyrzucać pamiątki. Ale jednej nie mogłem się pozbyć. Była to butelka specjalnego sake, którą przyjaciel z rodzinnego miasta przywiózł mi aż do Tokio, aby uczyć pierwszą publikację mojego one-shota w magazynie. Całkiem urocze, nie? Podobnie jest w historii o siódemce kier. Gdy nie dajesz innym ludziom na siebie wpływać, żyjesz niezależnie i kochasz samotność. To wtedy naprawdę znajdujesz połączenie z innymi. Takie mam przeczucie. Powyższe notatki pochodzą z trzeciego i czwartego tomu edycji oryginalnej. Czy jest coś pod obwolutą? Tu wolę sprawdzić, zanim Wam pokażę. Pod obwolutą są po prostu takie śliczniutkie rysuneczki. Nic newralgicznego. To już a mogło być. Hehe. Otwórzmy sobie to. Taki pakunek kart. Jak ja się do tego dorwę. Czy ja się do tego dorwę? Wiem, że pewnie wam tego nie wytnę, bo stwierdzę, że o, zabawnie będzie patrzeć, jak się z tym męczę. Jak ktoś się mnie zapyta o to, jaki tu jest znaczek na karcie, to was wyśmieję, bo nie wiem. <laughs> Nie, nie wyśmieję was, tak sobie żartuję. O, mam nadzieję, że wy będziecie widzieć. Jedna. Widzicie pierwsi. Ja będę widziała potem, jako druga. Tak. Po to mam długie pazury, żeby nie musieć nie móc złapać, nie? <laughs> Nie chcę tego łapać pazurami właśnie, żeby tego nie pouszkadzać. Widzę, że tu są różne kształty. Różne kształty, różne kolory. To jest chyba ostatnie, nie? Czyli jest po 5. Piękne. Ja lubię grać w karty. Sama sobie czasami ustawiam pasjansa. Mój telefon jest pełny aplikacji, w których gra się w karty. To są jakieś takie, wiecie, zwykłe po prostu, że odpalacie sobie i gracie, albo takie, że macie całą planszę i różne wersje są gierek karcianych. Ja ubóstwiam, więc dla mnie to, że to są dodatki w postaci kart. <laughs> Przepraszam, ale się zaplam. Że to są dodatki w postaci kart, to po prostu zdobywa to moje serduszko, ale jak się nazywają te kolory? To ja się nigdy nie nauczę. Dla mnie to jest czerwone serce, czarne serce, tam jest chyba <laughs> kopnięty kwadrat i ostatnie. I nie pamiętam. Chyba powinnam raczej wiedzieć takie rzeczy.
Tak, tu są trzy. Trzy. Tak, trzy z czterech kolorów. Jest, dla mnie to był zawsze żołądź. Tutaj mamy czarne serce, tu mamy czerwone serce i jest jeszcze czerwony kopnięty prostokąt, kwadrat, romb, whatever, lecimy do ostatniej manki na dzisiaj. W ogóle dajcie mi znać, ile macie stopni, bo ja mam tutaj 31, podobno odczuwalne 32, więc ja mam ochotę sobie coś zrobić. Jeszcze tutaj się coś grzeje, tutaj obok komputer słyszę, że działa na najwyższych obrotach, robi wziu. Polski program kosmiczny normalny, nie, więc też grzeje, obok jest drugi. Żyję! Zawsze, jak coś to zawsze, jak coś wpada, to ja muszę się wydrzeć, że żyję. Więc ja mam tutaj żar, jeszcze pozamykane okna, po to, żebyście słyszeli dobrze, to jest jakaś patologia. I przechodząc do ostatniej manguś na dzisiaj, jest to Na spotkanie śmierci. Pozwólcie, że tego pierwszego członu nie będę czytać, bo narobię sobie tylko wstydu. Jest to chyba ostatni tom. To miało albo 3, albo 4 tomy. Poczy Kuro miało 4, to miało chyba 3 z tego, co mi się wydaje. Więc to byłby już ostatni tom. Takie urocze kreski. Urocze kreski i uroczy ludzie. Ogólnie ta manga ma tak piękną kreskę, że dłużej ją podziwiam, dłużej zajmuje mi podziwianie kreski niż czytanie samej mangi. I tutaj nie mamy żadnych dopisków, ale może mamy coś pod obwolutką. Nie. Pod obwolutką mamy dokładnie to samo, co mamy na okład. Tak, na okładce mamy to samo, co na obwolucie, tylko po prostu w innym odcieniu. W monokolorze. Jest już za ciepło, ja nie myślę. Pamiętajcie, pijcie wodę. Dzisiaj to już tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania oraz komentowania. Życzę Wam miłego dnia i polecam, tak jak i ja, wskoczyć do zimnej wody. Siemano! Wam, że moja ręka zaraz po prostu zrobi się cała czerwona w pęcherzach. Tak ciepły jest ten sprzęt! Uważajcie w takich temperaturach, dbajcie o siebie, pamiętajcie, takie nie wychodźcie w pełnym słońcu, dbajcie o siebie. Siemano! Ja idę, zanim mi ręka odpadnie.